Mhm.
Cześć, ja jestem Sadeja, a to jest długo oczekiwany kolejny odcinek Zagrajmy w Minecraft. No, gram sam, ale na Skype'ie gadam z kolegą.
No nie no, zarąbiście, ktoś tu kolejny dzwoni.
<laughs>
Będziemy teraz... No i jeszcze będziemy wnerwiać, no. Cześć, chwilę.
Dzisiaj idziemy kopać. O, rozłączył się. Dobrze.
Sorry, Patryk.
Dobrze. Jak widzicie, zrobiłem nether. Znaczy portal.
No.
Kurczę, noc jest. Kopiemy się. Pod diaksy.
Mhm. Nie, ale masakra.
W co grasz?
Kurwa, ale noby.
W co grasz?
Zapię, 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 póki go zniszczyć.
A w co grasz?
A, taką starą grę. Nie wiem, ile już ma lat. Ale zarąbista.
A jak się nazywa?
Tribes Van Genates.
O.
Takim, że jesteś trzema ludźmi, nie? I po prostu nawalasz na całej arenie, nie? Wszystkich w ogóle kogo znajdziesz.
Lol.
Ha. Jeden na sześciu statków. Jakoś wygrywam. Jej!
O, węgiel. W ogóle ten, muszę tego, jak to się nazywało, kurwa, partnera mieć, bo tylko 15-minutowe filmiki mogę dodawać.
Ale... Co?
Tylko 15-minutowe filmiki mogę dodawać.
No. No chyba, że zrobimy potem tak, że kurde, zarejestruję się znowu do tego YouTube'a, gdyż znowu mi połowa strony nie działa. Poza tym jak włączam neta, to się wczytuje. No i się tylko wczytuje. Nie? Będę muszę coś z tym netem kurde zrobić.
No.
No potem jakoś to skombinuję i tak tego za kilkanaście euro wezmę, kupię. A jak nie, to Kuba mi da.
No.
Kolega z klasy to tam. Czarnoch Mambo. To tu są działka? Od kiedy? Wow! Wow! Co to było?
I na którym poziomie jest najwięcej diaksów? Na 8 chyba, nie?
Czekaj, no.
O, redstone.
Gin śmieciu. No patrzaj, kurde, jeszcze trzasłem mu coś. Sru, rozwalone. Czas na minigana.
Fajne są tu broni, na przykład bazooka, która strzela 5 rakietami. O kurde, chowam się. Chowam się, chowam się.
Wiesz, co muszę zrobić?
Co?
Pozdrawiam moją klasę.
Jo. Ale zginął.
On zginął ham.
Sorry za brata, od razu mówię.
Gimbus jebany.
A tu potwierdzam, wiesz?
<laughs>
Zasrany bus. Przez niego muszę zaraz spać, ale bardziej.
Która godzina w ogóle jest?
15 po 20.
Lol.
Już musisz kończyć. <laughs> 15 minut, no to co?
Kurwa, już po bajce jebany, kurwa.
<laughs> Stary, to ile już, kurde?
No pierdolę.
Kurde, to ile? Oskar by nawet nie oglądał.
Jeb zaś redstone, lol.
O kurde. Jedzie kolejna fala. Nie! Co to było?
O, żelazo.
Czołg jedzie. Jakby ktoś miał link z pobieraniem właśnie do tej gry, jeśli ktoś kojarzy, ma tą grę, to niech od razu linka.
O.
Oczywiście na twoją stronę, nie? Ja tam Skype'a ja zepsutego mam. Znaczy, no Skype'a też trochę. Hasło nie pamiętam. Też. <laughs> No.
Lol.
No kurde! Głupia bateria. Lecimy. Mamo! Zniszczę gościa, patrz. On będzie tylko latał, bo więcej amunicji nie ma. No co za badziew, ginie czy nie? Oskar! Staranuj ten monitor.
Ja pierdolę, znowu redstone.
Co to było? No co to kurde ma być?
Wiesz, ile tu jest redstone'a?
Cieszę się.
Aż mi się nie chce zbierać.
No to nie zbieraj.
Nie zbieram.
Albo zbieraj. Co?
Trochę tylko do expo.
Co to? No kurde, o kurde, czołg. Nie, życie tracę. Kosa. No nie trafiłem. Bra! Ła!
Chyba grozi.
Ła! Nie, on ma full życia. Czekaj, ładuję baterię i lecimy, patrzaj. Ding, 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 ding. O kurde. Czekaj, baterię ładujemy.
I lecimy, patrz teraz. No!
Jeb zaś redstone.
Za każdym razem go nie trafię. No co za badziew. No naprawię się ty badziewiu. Zginę, zginę teraz.
Jeb złoto.
Nareszcie, coś porządnego.
No. I tak co z tego złota zrobię, zaraz się rozwali. Jabłka co zrobię złote.
No.
O nie, ja zginę znowu.
Ej, a teraz te złote jabłka trzeba enchantować?
Nie. Te złote jabłka, te ulepszone złote, się robi z bloków złotych, całych bloków.
Padłem! Jezu, jak ja siadłem. Jesus Christ. <laughs> Jak to wygląda? Oskar.
W ogóle, ej, wiesz co znalazłem?
Co?
Tłumaczenie tych liter z enchantu, alfabet tych liter z enchantu.
To masz na... No nie pamiętam strony. Dobra, przyznaję się.
No Minecraft.net to jest.
Siedź! Siedź. My ci zaradowalimy naszą kuźnią.
Ja go na nie.
Nie śpiewaj, bo kolega nagrywa. A czy już będzie wstyd, więc proszę cię. Ja gram na 1.4.1.
Nie, ja!
Dobra, czekaj. Mogę wysadzić ten domek?
Nie! To jest mój...
Jeb!
Do strzelania.
<laughs> Już to widzę. Jezus, co się stało? Co to ma być?
Co się stało?
Nie, rozwaliłeś mnie!
No dobra, naprawię ci, nie krzycz już.
Nie!
Ci!
Nie!
Cicho! Naprawdę.
Ucisz go!
Jesus Christ.
<laughs> Ucisz go!
Bo zobaczyłem latarnię, nie? Niechcący go odpaliłem.
<laughs>
Zapomniałem, że to odpala przecież, no. Co miałem poradzić? 4 klocki podpaliło TNT, no i poszło.
A ja to umiem!
Dobra.
Tutaj.
A gdzie?
Ja sam to
Dobra, rób to, Jezus Maria. Ubyś zdech.
Cave.
miałam, tu miałam, tu ja.
Ja zrozumiałem ani słowa teraz.
Ja tu miałem, tu ja.
<laughs> Oj tam, oj tam, starczy ci, żebyś przeżył w tym TNT. Żebyś w ogóle przeżył. <clears throat>
A w tych starych wersjach się ręką odpalało TNT, nie?
No.
Ej, zapomniałeś. O fuck, creeper i zombie. A ja nie mam miecza, tylko mam kill off. Diaksowy!
No to wystarczy. Zarypiesz, jak ja tam, kurde, w tym Stranded 2 chodzę, z kilofem patrzę, idzie małpa ze szponami. Srują z kilofa, od razu na jednego hita pada.
Dobra, zabiłem. Jeb, złoto znalazłem znowu. Jeb, dwa z łoża.
Brawo! Brat się podjarał.
Gdzie jest kraj? Co ty wiesz, że robisz?
Nie.
To po co ci taki wielki dom TNT, który ma tylko 4 kwadraty?
Kratki.
Dokładnie. Ale poważnie, on ma dom i ma tylko 4 kratki w środku. To ty sobie pośpisz i schowasz tylko skrzynię i zrobisz jedzenie. Ja się tylko ciekawe, jak tam wejdzie.
Diaksy znalazłem! Jest! W końcu!
No i co? Założę się.
Jest! I lapis dla żuli od razu.
Lapis dla nie, to jest lapis dla żuli.
No dobra. Ciekawe, jakie wielkie te złoże. Na dwie kratki. O, na trzy.
To już wiesz, komu to dać.
Ty to dałeś, tak?
Pełny wieśniakowi, jakby co.
I mnie wybuchnąłeś.
Gaz.
A chciałeś ci to...
Nie. Nie.
Ui, ui, ui.
Nie. Patryk!
Co?
Byłbyś jutro o 4 rano.
No jasne, czemu nie?
No przecież i tak do szkoły. <laughs>
I tak do szkoły idę. <laughs>
Pomyśl, że przestrzeni nie szłem.
Bo udawaj, że jesteś chory.
Nie.
Nie wcale.
Teraz weź czerwoną... Dobra, jesteś w tym dołku TNT, to teraz weź tą czerwoną pochodnię i ją postaw. Czemu nie?
To nie jest twój dom.
No to ją postaw przynajmniej, żebyś coś widział. <laughs> Lepiej na każdym kwadracie.
Znowu diaksy, lol!
Założę się, że grasz na X-Rayu.
Nie gram na X-Rayu.
Wiem, że grasz na X-Rayu.
Zobaczysz filmik i zobaczysz, że nie gram.
Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Po co wymieniasz?
Yeah.
A, bo to jest przycisk. Mogę go zostawić. Patrz. No, wystarczyło tu. Jezus Maria. Zrobiliś okno! W końcu!
Tu. Tu.
Ogarnij.
Czyja to dupa była?
Pająk.
Co?
<laughs> Jakaś dupa przeleciała obok niego, jak wywalił klocek, to jakieś kurde dupa widziałem.
To był pająka.
Odwłok. Od razu z odbytem się kojarzy, ale dobra. Bo on oczywiście na niego co. Aha, to patrzę na pająka. W tą dupę. Udawaj, że jesteś creeperem. Kurde, na 1.4.1 jest kurde takie coś jak maski. I możesz zrobić sobie własnego bossa obok.
Gdzie ten?
No, Oskar ma maskę zombiaka. Ja i tak postawiam na tego. Patrz, nawet masz maskę siebie samego.
A to jest pająk!
Nie, to jest Venom.
Lol.
Oczywiście ja na Minecrafcie nazywam się. O, zostaw Creepera, jest lepszy. Oskar, zrobimy tego ducha?
Patrz, zrobimy ci tego ducha, daj. Pokażę ci ducha.
Kamil.
A się on na ciebie naskoczył, kurde. Jeszcze odskoczył! <laughs> Jak ucieka. Mnie najbardziej rozwala, jak te pająki na przykład biegną, nie? To mnie najbardziej rozwala ich poruszanie się nogami. Przód, w tył, przód, w tył, przód, w tył.
Czy ja tu widziałem złoto? Ej, co ci tam tak piszczało dziwnie?
A ty się uspokój.
Co?
Świnie!
Masz świnie w domu?
Morskie, wiesz? Po prostu z morza pochodzą.
O fuck, lawa.
Gdzie są te klocki, czekaj. Jak się nazywa ten piach, kurde? Ten piach. Gdzie jest ten piasek, Oskar?
Piasek dusz?
No, już go mam. Za późno.
Jak się nazywa piasek dusz?
Ładnie.
Mleko.
Mleko. Baum!
Brzuszek.
No! Nie wyszło. Wyszło mi!
Wyszedło, się mówi.
Wyszło się.
<laughs>
Ej, czemu to nie jest ranione? To jest nieśmiertelne! Sru! Co to było?
Dobra, chuj. Ej, jeszcze 2 minuty nagrywania. Idę do domu odnieść diaksy.
Co to za badziewie było to jest? Ej, patrz! To zabija nawet pająki! To jest coś takiego jak Wiedźma, Witcher, nie? Co ma trzy głowy. I to coś zabija wszystko, co spotka. Czas go rozwala.
Na jakiej wersji?
1.4.1.
Lol.
Robi się jak metalowego ludzika, nie? Masz metal?
To wiesz, co to jest? Golem.
Ja mam metalowy.
To?
Golem.
Golem, to nie jest golem. To ma nawet życie takie jak smok. Kurde, to lata poza chmury nawet. I robi się nieśmiertelne, bo się respi. Weź mi tą świnkę!
Chcę też oglądać.
I to rzuca takim Oskar! I to coś takimi, jak rzuca głowami takimi, nie? Co to za wybucha Oskarowi wodą? Nie powtórzę tego. Zdechnął pies! I da ci 5 level. Też?
Kamil! Daj mi!
Dobra, już ci robię domek.
Nie.
Ma być duży czy mały?
Duży. Tak samo jak ja to robiłem.
Taki?
Nie!
Mniejszy? Aha, taki jak ty robisz.
No.
Będzie ciężko praca. Bardzo polecam oczywiście grać w tego, w Heavy Raina.
To mniejsze, a tu było duże.
Zarąbista gra. Takie?
No.
Kurwa.
Oskar, jaki ty masz prodom! 4 kratki. Do mieszkania.
Dobra, to jest już koniec. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie.
Nara.
Dawajcie do ulubionych. Na razie.
Oczywiście do tego dubstepa, nie?
Cześć.